Wysłuchuję tej debaty publicznej, to mam poczucie, że to świat prawicy kręci się wokół seksu, a nie świat dziesięcio- czy jedenastolatków. Przedmiot, o którym rozmawiamy, który ma wejść do szkół od przyszłego roku szkolnego, to edukacja zdrowotna. I tam tak naprawdę te treści dotyczące edukacji seksualnej są jednym z elementów, które mają być nauczane. Tam są kwestie związane z zachęcaniem do aktywności ruchowej, do tego, jak się zdrowo odżywiać, jak dbać o zdrowie psychiczne.
Panuje.
Tam są kwestie związane z higieną, z profilaktyką chorób. Wszystkie te treści są dostosowane do wieku uczniów. Dzieci w szkole podstawowej, jak pani zerknie do podstawy programowej, uczą się na przykład tego, jak wyznaczać granice, jakie zachowania są niewłaściwe, gdzie szukać pomocy, czyli taka wiedza, której teraz bardzo często dzieciakom po prostu brakuje i narażone na przykład na molestowanie, czasami także z, ze strony nie tylko rówieśników, ale najbliższych osób swojej rodziny, wiedzą, gdzie znaleźć wsparcie, gdzie szukać pomocy.
Wieku.